No i tak, od rana jak zwykle w piecu musiałem powalczyć trochę, bo wygasło. Wszystko się wymieszało. Węgiel z popiołem. Kurczę, pada deszcz. Pada deszcz. Zobaczcie, ile napadało. W łyżkę i w ogóle. Muszę tą koparkę chociaż ściągnąć i ją do garażu wjechać, żeby nie mokła. I tak się zastanawiam, czy się da takie błoto kopać, by ten kabel tu położyć. Co najgorsze, tu już gdzieś jest kabel, do mojego domu idzie. Gdzieś przy siatce chyba. Ja bym chciał też tak z boku to... Yy, znaczy z boku, żeby nie trafić w ten główny kabel. Zresztą ja tam nie umiem kopać koparką, nigdy nie kopałem, będę się uczył, więc lepiej, żeby nic tutaj nie uszkodzić. Może tak szerzej zrobię tutaj. Nie wiem. Kurczę, żeby przestało padać. Chociaż i tak jest błoto. Nie wiem, może się pouczę na razie z tą skarpówką. Pościągam to błoto trochę. Zobaczę, jak to będzie szło. Nic, najważniejsze to musimy teraz zjechać jakoś. No, bezpiecznie zjechać. Bo gąsienice mokre, najazdy też będą mokre. Tutaj muszę sobie coś podłożyć, bo jak wjeżdżałem, to mi podniosło samochód. I bałem się, że mi kurczę popcha go, bo, bo wtedy ręczny jest na tylną oś, tylną oś podnosi i to jedzie. No wiadomo, można tu w przyczepce zaciągnąć hamulec i, i tak też uczynię od razu zawczasu. Ech. Zaraz zobaczymy, jak zapali. Garbus też rozrusznik trzeba byłoby mu zrobić, bo jak zimny to przy... przypuszcza. Dobra. Yy... Akumulator nowy to... Czekajcie, tutaj świeca jest jakaś, to podgrzejemy ją. Zielona, zielono się świeci. I uwaga. O, elegancko zapaliła, bardzo ładnie. No, ale mówię, ładnie kręci, nowy akumulatorek. Nowy akumulatorek. Z Warty.
pięćdziesiąt dwa czterysta siedemdziesiąt, a poprzedni był pięćdziesiąt, yy, pięćdziesiąt na czterysta sześćdziesiąt, to wziąłem mocniejszy. Mówię w zimie, żeby lepiej zapalał. Olej sprawdzałem wczoraj, także olej jest. Silniczek trzycylindrowy. Fajny, cichutko chodzi. Dobra. Yy. Dobra. Czekajcie, jak to było? Tym chyba do góry. Tak, gazu trochę. Się obracamy. Już tam powoli się nauczę. Tym się otwiera? Nie, zamyka. Dobra. Tylko teraz pytanie, jak to zjeżdżać tym? Czy tak? Chyba tak. A tym się co? A, a tym? Nie, tym się obraca, a tym? A, tym się wysuwa. Dobra. Eee, nie. O, tym do dół. Dobra, tym jakoś się przytrzymam. Tu jest do podnoszenia. Tak. Wczoraj wjeżdżałem odwrotnie, kurde, nie mogłem się połapać. Nie mogłem się połapać. O tym to, o, cyk, elegancko. A, a do tyłu jak jechałem, to kurczę, jak chciałem się przysunąć trochę, czy tam równo jechać yy, na najazdach, no to nie wiedziałem, w którą stronę się skręcać. Te najazdy mi się trochę wygięły.
Śmiejcie się, śmiejcie. Pierwszy raz mam z koparką do czynienia, więc i to jeszcze nie swoją. Więc wolę nie narobić bałaganu. Nie udało się. Dobra, od czego tu zaczniemy? <laughs> Nie wiem, na jakich to obrotach ma być. Czy większych, czy nie. Dobra, uczymy się. Wodę spuścimy. Czekajcie. E, tym się tak, a tym? Aha. E, tam chyba się nauczę. To jest w sumie intuicyjne, tylko... Tylko się nauczyć tego. Nieźle.
Hmm. Musiałbym, musiałbym zmienić łyżkę i próbować kopać. Już od razu. Spróbujemy. Elegancko. Coś tam mi wychodzi. Nie. Co ja chciałem zrobić? O. Dobra, zmieniamy chyba łyżkę. Jak to się zmienia łyżkę? Łyżkę mam na tym, tym. Myślę, że jak przekopię tutaj już ten odcinek, to się powinienem już e, nauczyć. O, jak się jedzie do tyłu, to odwrotnie działają te, te skręty i tak ciężko się zorientować. Dobra, ja wiem, co zrobię. Ja wiem, co zrobię. Muszę i tak odjechać tym busem, wyjechać ciągnikiem, bo jak będzie mocno padał deszcz, żeby nie do garażu wjeżdżać. Najazdy rzucę sobie tutaj. Gdzie nim odjechać, żeby się nie zapierdzielić? A teraz to nie działa? Nie. Wow. Dobra. O, jak to, jakie to fajne rozwiązanie jest. Tylko teraz... A, wychodzi ładnie.
Dobra. Nie wiem, czy to ma znaczenie, ale ta jest, yy, ta jest dolna. Ten jest dolny sworzeń. A ten górny. Tylko że trzeba tym poruszać troszeczkę. O! Elegancko. Dobra. I teraz nie. Tym śrubka jest poluzowana. Czy jej się dalej nie da wkręcić? Zaraz zobaczymy. Słuchajcie, coś tam mi wychodzi. Tylko nie wiem, czy ja to będę równo kopał. <laughs> Nieważne, jakoś wykopię.
Chyba taka głębokość wystarczy. Myślałem, że to będzie bardziej y, trudniejsze do opanowania. Możecie mi wierzyć, może nie, ale nie miałem do czynienia z koparkami. Nawet nie wiem, czy to poprawnie robię, ale aby dziura była, wrzucić kabel i zasypać. Żadnej taśmy nie widzę, więc chyba nie, nie na ten kabel nie trafiłem. Ten kabel chyba idzie o tutaj gdzieś. O tam widzicie jest skrzynka i ja będę starał się <laughs> kopać dalej, żeby się w niego nie wpierdzielić. Eee, teraz musiałbym na tą stronę sypać. Eee, tylko sobie odrzucę. To sobie odrzucę. Kabel sobie odrzucę. I taczką odjadę. Elegancko. Coś z tego będzie. Bardzo fajnie tutaj te, te joysticki funkcjonują. Tak leciutko, tak płynnie, fajnie. Podoba mi się. Co?
Jak na pierwszy raz. Co? A, dobra, obiad już. O kurde. Mam nadzieję, że po obiedzie robota będzie szła trochę krzywo. <laughs> Ale jak na pierwszy... Znaczy chodzi krzywo. Tutaj tak raz głębiej, raz płycej. No uczę się, nie? I, i... Ale jakoś tam szufelką się wyrówna. Co tam, piasku się pod, podsypie, ułoży się, ułoży się kabel zygzakiem. Yy, co tam? Ziemia, taśma i będzie, tak mi się wydaje. Dobra, idę na obiad. Eee, I rękawice muszę założyć, bo zmarzłem w ręce. Zimno. A tutaj trochę krzywo idzie, bo yy, jakbym szedł tak ciągiem, to bym na środek drogi wyszedł. I ja tak sobie trochę teraz zjechałem. I tu będę tak starał się tutaj brzegiem iść, chociaż tutaj za bardzo nie mogę się nie mogę się za bardzo tutaj pchać, bo pół metra od granicy, tato mówi, jest ten kabel główny do, do zasilania domu, więc, więc wolę tutaj troszeczkę, o myślę, że jak otędy będę szedł po tej trawie, to nie będzie źle. Tylko tutaj, to tutaj będę musiał tu, bo o, tu, o tak idzie chyba, tak jak skrzynka. Nie wiem, kurde, boję się, żeby tego nie, nie spierdzielić tutaj coś. Ech. Kurczę, zaraz będzie ciemno. Powiem wam, że jako tako nawet mi idzie. Trochę krzywo, ale tak jak mówiłem, nie miałem wcześniej do czynienia z koparkami. Ciekawe, czy to dzisiaj wykopię. Myślę, że... Myślę, że tak. Ale czy uda mi się... Czy uda mi się kabel położyć? Lampkę na głowę. I jakoś może położę. Tutaj widzę, że jest światełko jakieś, więc też można pracować. Taka warstwa tutaj. Ja myślałem, że to zamarznięte. Znaczy, po części może i zamarznięte, ale też i tutaj ujeżdżone.
Ale też ujeżdżone pewnie. Czym to później zasypać ten dół? Skarpówką? A może ten, Perkinsem, turem. Zepchnąć to. Z grubsza zepchnąć i koparką po porównać może, nie? O. Czasami jeszcze potrafi mi się coś pomylić. I też zauważyłem, im dłużej gdzieś tam w połowie, pogorszyło mi się. <laughs> Pogorszyła mi się praca, bo potrzebowałem trochę odpoczynku. No, po obiedzie rozpaliłem w piecu. Eee, I tak zaglądam na komin, mówię, bo wcześniej tam się jeszcze jak się rozpalało, no to tam jeszcze się poddymiało, bo tam hajcowało się. Mówię, teraz się coś nie dymi. Zachodzę, znowu wygasło. I w dupie mam już tam. Nie wiem, nie podchodzę do niego już dzisiaj. A jak nie, to nie wiem, drewnem rozpalę i...
I drewnem będę palił. Jakieś śmieci, ale tak wypatruję jakieś taśmy, <laughs> żeby tutaj może w kabel się nie wpierdzielić. Bo zaczynam się podsuwać w tą stronę. Nie chcę się tutaj wepchać to otwardzone. Chociaż to takie otwardzone, że wiecie. Jakby było dobrze utwardzone. Ja do tego kamienia zawsze sypałem. Jakby było dobrze utwardzone, to by na wiosnę nie robiła się galareta. O ty skurczybyku. Kabel położony. O, już mi się bateria załadowuje. Yy, przysypany, folia położona niebieska i przysypujemy. Reszta już jutro będzie yy, do tutaj dopracowana. No i zobaczymy, jak z tym utwardzeniem. Jak to się wziąć za to.